Witam serdecznie, z tej strony Arek, Husator.pl, salon motocyklowy Husator w Opolu przy ulicy Gawędy 70. Dzisiaj zaczynamy cykl jakby szkoleniowy, opisujący, pokazujący naszym klientom, naszym fanom, jak dobrać daną odzież, dany kask, dane buty, dane rękawice, spodnie jeansowe czy motocykl. Dzisiaj zaczynamy takim cyklem przedstawiającym kaski szczękowe. Jest to jeden z najczęściej wybieranych kasków motocyklowych przez naszych klientów i nie tylko, z racji przede wszystkim funkcjonalności, bezpieczeństwa i wygody. Mamy bardzo dużą rozpiętość cenową również, która jest uzależniona od tego bezpieczeństwa, tej właśnie wygody i funkcjonalności. I teraz na co zwracamy uwagę przy zakupie takiego kasku? Klienci, którzy przychodzą do nas, my oczywiście najpierw zadajemy kilka bardzo ważnych pytań. Jaki masz budżet, jakim motocyklem jeździsz i czego oczekujesz od kasku? Po odpowiedziach dawanych przez naszych klientów, my od razu możemy dobrać mu odpowiedni kask. I przede wszystkim jak ktoś ma mały budżet, bo są też takie kaski, dobieramy mu kask, który w miarę jest bezpieczny, który ma podstawową homologację kasku motocyklowego szczękowego, który ma wypinaną wyściółkę, który ma blendę przeciwsłoneczną i nie zawsze, jeśli chodzi o szybkę, ma szybkę przystosowaną do pinlocka, więc to są kaski najtańsze. I przede wszystkim na te aspekty zwracamy uwagę przy tych kaskach najtańszych. Jeśli ktoś już ma troszeczkę pułap cenowy wyższy, czyli jesteśmy w granicach 400, 600 do 1000 zł, no tutaj już jest rozpiętość bardzo duża. I przede wszystkim kaski już są wyposażone w wypinaną oczywiście podstawową wyściółkę. Jeśli chodzi o skorupę, już mamy poliwęglan się zdarza, już mamy kompozyty włókna węglowego, już mamy bardzo lekkie skorupy, już mamy z dodatkowymi kołnierzami, które rzeczywiście jeszcze poprawiają bezpieczeństwo, ale też nie są aż tak głośne. Mają oczywiście blendę przeciwsłoneczną, która jest dobrej jakości, która jest system bardzo fajnie otwiera i zamyka i blokuje tą szybkę przeciwsłoneczną, żeby ona nie opadała, bo w tych tańszych kaskach to się zdarza. Dodatkowo mają bardzo fajne wypinaną szybkę, którą można bardzo łatwo zdemontować i przede wszystkim założyć pinlocka, bo szybka już oczywiście przystosowana do tego pinlocka. No i tutaj chciałbym się też zatrzymać odnośnie pinlocka. Co to jest? Bardzo dużo klientów przychodzi, ja tłumaczę, że pinlock jest w zestawie i oni nie wiedzą, co to jest. Więc to jest szybka, którą nakładamy od wewnątrz na kask i ona powoduje, że nam przede wszystkim nie paruje. Możemy jeździć w deszczu, w chłodniejsze dni, bez konieczności otwierania szybki i praktycznie w ogóle nam nie paruje. Minusem jest to, że mimo wszystko jak ktoś jeździ w okularach, no to niestety i tak okulary mu zaparują, więc ten pinlock mu się nie przyda. Więc dla osób jeżdżących w okularach średnie rozwiązanie, ponieważ nic mu to nie da. Sam sprawdzałem po sobie. Tak samo blenda przeciwsłoneczna ogólnie też zaparuje, a pinlock nam zabezpieczy szybkę przed parowaniem, dlatego Ja zalecam zawsze klientom szybki przyciemniane, mocniej mniej i do tego pinlock i wtedy już jak ktoś nie jeździ w okularach, ma temat załatwiony. I to przede wszystkim w tych kaskach do 1000 zł mamy. Później już kaski są od 1000 do 2000 zł, więc tu już mamy naprawdę bardzo lekkie kaski z polikarbonem, z karbonem, z poliwęglanem, z włóknem szklanym, z włóknem węglowym, systemy PMI, systemy bardzo szybkiej demontowalnej szybki, wypinana wyściółka w pełni, systemy już do interkomu są przystosowane, tak jak HJC RPH 90S, czyli tylko i wyłącznie nam pozostaje zamontować interkom, połączyć kabelki i mamy już w pełni przystosowany kask. Są to przede wszystkim kaski w pełni bezpieczne z podwójną homologacją. Też nad tym chciałbym się zatrzymać, ponieważ podwójna homologacja P i J charakteryzuje kaski szczękowe, ponieważ jest testowany z otwartą szczęką i zamkniętą. To też jest bardzo, bardzo ważne. Na to też zwracamy, kochani moi, uwagę przy zakupie takiego kasku. I ta całość robi naprawdę robotę. To jest kask bardzo lekki, wygodny, wielofunkcyjny i w pełni bezpieczny. I to rzeczywiście przekłada się później na sprzedaż. Widzimy z roku na rok coraz większe sprzedawanie tych kasków. U nas kaski są przede wszystkim ozonowane, co chciałbym bardzo podkreślić w cenie. Są przede wszystkim przygotowane, pinlocki są zakładane w cenie, dlatego każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Ja mam nadzieję, że taki cykl Wam będzie się podobał. Jak Wam się podobało, łapkę w górę, komentarz, co byście chcieli ewentualnie przetestować, bo możemy się skupić tylko i wyłącznie na danym modelu, powiedzmy, czym się charakteryzuje kask HJC i90, czym się charakteryzuje kask, powiedzmy, REV, bo to już jest naprawdę kask, jeśli chodzi o szczękowe, no to jest jakby hybryda, bo mamy kask, który otwiera się w ten sposób. Więc on tutaj naprawdę jest jakby wyjątkowy, nie ma dużo takich tego typu kasków, więc jak ktoś będzie chciał specjalnie o danym modelu zrobić kask, pokazać go od wewnątrz, od zewnątrz, jak się demontuje szybkę, mam nadzieję, że czas nam pozwoli, będą takie chęci, postaramy się spełnić Wasze prośby i oczekiwania. Więc ja również chciałbym w imieniu całego mojego teamu, serwisu złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia z okazji nowego roku, zbliżającego się nowego roku. U nas ten rok będzie naprawdę bardzo intensywny. Od stycznia już zmieniamy wizerunek salonu, odzież będzie przenoszona, będziemy Wam wszystko na bieżąco pokazywać. Dodatkowo będziemy cały czas kręcić filmiki, materiały pokazujące dane motocykle, dane pojazdy. Widzę, że jest bardzo duże zainteresowanie, za co bardzo dziękujemy. No i drodzy kochani, subskrybujcie, będziecie na bieżąco poinformowani, czy coś nowego się na naszym kanale pojawiło. Dodam tylko, że do tego filmu będzie dołączony link do artykułu z naszej partnerskiej sieci Dobre Sklepy Motocyklowego, gdzie jest właśnie opis, jak dobrać kask szczękowy i tam są wybrane również modele i opisane szczegółowo, czym one się charakteryzuje. Z tej strony, z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się, szczęśliwego nowego roku, do siego roku, do zobaczenia i trzymajcie się. Cześć!